Dobra, o. Dzień dobry, dzień dobry, w środowe południe, chyba jestem. Sprawdzę sobie tylko, czy jestem. Witam na krótkim live'ie. Live numer cztery w moim wyzwaniu. Matko, jeszcze daleka droga. Ale dzisiejszy istotny live. Dla kogo dzisiejszy istotny live? Słuchajcie, lada moment święta. Czy macie już prezent dla swoich bliskich? No to ja zaraz Wam podpowiem, co warto dać swojej bliskiej osobie, jaki prezent. A jeśli prezent, to dobrze, żeby to był zdrowy prezent. Chyba że już masz prezent, luz, rozumiem. Co do prezentów. Zdrowy prezent, zdrowy prezent, który możecie nabyć do Centrum Fizjoterapii i Sportu Jest Lepiej w Częstochowie. Jeśli nie jesteście z Częstochowy, no to szukajcie w swoich miastach. Natomiast jeśli jesteście z Częstochowy lub okolic, to proponuję Wam prezent, którego nie zawsze, na który może inaczej, nie wasi bliscy sobie pozwolą. Więc warto się zastanowić. Jeśli nie masz prezentu, to zaraz opowiem, dla kogo przede wszystkim ten prezent. Dla kobiet i dla mężczyzn. Jeśli dla kobiet i dla mężczyzn, w jakim wieku? W bardzo różnym. trzydzieści, dwadzieścia lat czy osiemnaście lat w górę, do późnej starości. Moi drodzy, po co ten prezent? Prezent, który przede wszystkim, sprawdzę tylko, gdzie jestem. Prezent, który przede wszystkim poprawi samopoczucie, często pomoże w bólach. Zaraz opowiem, jakie mamy kilka prezentów, które możecie swoim bliskim ufundować i będzie to dla nich niezwykle korzystne. Jestem przekonany, że będą Wam za to wdzięczni. Hmm. Czy ja jestem na tym live'ie? Nie wiem, czy jestem. Jakoś tego. A jestem, dobra. Będę Was prosił o komentarze, chociaż z tymi komentarzami to ostatnio wyszły niezłe jaja za przeproszeniem, bo byłem przekonany, że jakby nikt tam się nie może połączyć, a jednak się potem widziałem, że komentowaliście. Już nie będę pytał dziesięć razy o te komentarze, może się pojawią, może nie, chyba że będę musiał to czasem poodświeżać. <clears throat> Moi drodzy, jak potrzebujecie prezentu, to dla swoich bliskich, męża, żony, koleżanki, kolegi, siostry, brata, rodzica, doskonała rzecz. Już Wam mówię, co możecie nabyć do naszego Centrum Fizjoterapii i Sportu, tak żeby się nie pogubić. Moi drodzy, terapia Bowena. Pada pytanie, kto o niej słyszał. Podejrzewam, że niewiele osób. Terapia Bowena. Jeśli ktoś mnie ogląda, to możecie spróbować napisać komentarz. Może tym razem mi się wyświetli, może nie. Terapia Bowena, czyli Bowena, terapia, która ma za zadanie popracować z powięzią naszego ciała, czyli inaczej mówiąc taką okładką dla naszych mięśni, z pokryciem naszych mięśni, czyli przynieść nam ulgę w bólu. I co jest ważne w terapii Bowena, ci, którzy uczęszczają czasem na moją kozetkę albo do innych fizjoterapeutów, wiedzą, że nie zawsze ta praca z fizjoterapeutą jest No, bezbólowa, nie ma się co oszukiwać, czasem jest wręcz bardzo bólowa. Co niesie ze sobą terapia Bowena? Mamy różne wrażliwości na ból. Są osoby, które naprawdę niektórych, niektórych, e, niektórych terapii wręcz nie mogą, nie mogą znieść, bo są tak bolesne, terapii manualnych. Natomiast terapia Bowena to jest terapia, która jest całkowicie bezbolesna. Czasem może być przyjemna wręcz dla pacjenta, a przynosi ogromne efekty, czyli ulgę w bólu. Więc jeśli macie osoby, które cierpią na permanentne bóle głowy, bóle obręczy barkowej, kręgosłupa, albo bolą je nogi podczas chodzenia, tak zwany krzyż, tak, czyli dolna część pleców, to jak, jak najbardziej terapię Bowena polecam, szczególnie też takim osobom, które są trochę wystraszone no, przed tą terapią manualną, która często rzeczywiście jest bolesna, no co tu dużo mówić, czy przed na przykład jakąś akupunkturą i tak dalej, bo igły też się mogą bać, więc dla tych osób, powiedziałbym takich lękowych i delikatnych, możemy sobie to tak powiedzieć kolokwialnie, zdecydowanie polecam terapię Bowena. Co jeszcze? Masaż leczniczy albo sportowy. Dlaczego warto go ufundować swojej bliskiej osobie? No masaż leczniczy to już może być troszkę bardziej bolesna terapia, nie ma się co oszukiwać, natomiast też przynosząca rezultaty, lub masaż sportowy, to już stricte dla osób, na przykład dla biegających. Więc jak macie w rodzinie kogoś, kto biega, uwielbia biegać, jest wręcz od tego uzależniony, ale zapomina trochę o, o regeneracji, o zadbaniu o siebie, to to też będzie świetnym prezentem. No i ta, czyli tak, był prezent bezbolesny, prezent bolesny i tak samo efektywny, jakkolwiek to brzmi, dajmy komuś prezent bolesny, ok. Natomiast, aha, dalej nie widzę żadnych komentarzy, nie ukrywam, że to jest troszkę denerwujące, ale dobra, spróbujemy jeszcze coś innego. Natomiast trzecia kategoria prezentu to tak zwany, moi drodzy, relaks. Relaks. No właśnie, co o tym relaksie? Jeśli chodzi o relaks, to ja, a, widzę komentarz. Hej Robert, hej, widzę, dziękuję Ci bardzo, czyli muszę jednak w komputerze zerkać, bo na telefonie mi się nie wyświetla. Jeśli chodzi o e, relaks, masaż relaksacyjny, gorąco polecam, e, czy to masaż relaksacyjny całego ciała, e, czy, e, czy masaż relaksacyjny twarzy na przykład. Oczywiście w ofercie też mamy masaż Kobido, to już jest taki masaż, który wcale niekoniecznie musi być też relaksacyjny, bo on potrafi być bolesny. Ja go sam na swojej skórze chciałem, e, chciałem doświadczyć. Nie chciałem go doświadczyć dlatego, że mi tam zależy na tym, żeby miał mniej zmarszczek, bo w sumie to mi to szczerze mówiąc lotto. Natomiast mm, chciałem zobaczyć, jak polecam moim pacjentom masaż Kobido u Karoliny Lubańskiej, która współpracuje z nami u nas na co dzień, działa i, i przynosi ludziom ulgę i estetykę przy okazji, robiąc masaż Kobido. Chciałem wiedzieć, jaki on jest rzeczywiście w odczuciu. No chwilami potrafi być bolesny, natomiast mi takie bodźce jakoś nie przeszkadzają. Natomiast, natomiast z czego się cieszę, wysłałem, wysłałem ostatnio na masaż do Karoliny dwóch moich pacjentów, mężczyzn, mężczyzn z krwi i kości. I co jest ciekawe, słuchajcie, no bardzo im się spodobało, bo w końcu mają, myślę, że trochę im nie było na, na rękę pójść, bo my ludzie tak troszkę mamy. Ja o tym powiem już na końcu, dlaczego te zdrowe prezenty są tak niezwykle ważne i warto je naszym bliskim ufundować. Ja wysyłając chłopaków do Karoliny mówiłem, ale słuchaj, szepnij Karolinie, żeby zrobiła ci masaż relaksacyjny twarzy. Słuchajcie, masaż relaksacyjny twarzy to jest coś niesamowitego. O, jak sobie już o tym pomyślę, ta błogość to, to naprawdę jest coś, co ojejku, powoduje, że człowiek trochę odpływa. Ja się zawsze śmieję, że jak jeszcze pracowałem na, w szpitalu tutaj w Częstochowie, no to z koleżanką, jak mieliśmy puste przebiegi tak zwane, stwierdziliśmy, ona rzuciła hasło, słuchaj Michał, mnie tak boli kręgosłup lędźwiowo-krzyżowy, że może byś mi pomasował, a ja ci potem zrobię masaż, nie wiem, karku, jak cię boli i tak dalej. I powiem wam, że paradoks polegał na tym, że mnie bolał rzeczywiście kark, bo najczęściej jeśli mam problemy, to z odcinkiem szyjnym i naj, najwięcej tutaj mam bólu. No i paradoks polegał na tym, że mimo, że mnie bolał, bolała szyja i obręcz barkowa, to ja <laughs> zawsze prosiłem koleżankę Kasię o masaż twarzy. Dlaczego? Po prostu dawało mi to tak niesamowitą przyjemność, że już odpuszczałem, mówiąc brzydko, ignorowałem, a jeszcze brzydziej mógłbym powiedzieć, ale nie, bo jesteśmy w mediach społecznościowych, więc ignorowałem ten mój ból kręgosłupa szyjnego i wolałem po prostu wybrać ewidentnie masaż twarzy. Dlatego możecie wykupić taki masaż relaksacyjny twarzy albo pleców i twarzy połączony, więc opcji mamy bardzo dużo. Jeśli chodzi o relaks, no masaż gorącymi kamieniami, kurczę, gorąco polecam. Ja jestem z tych osób, które raczej odczu-, raczej mi jest zimno niż, niż jestem z tych takich zimnolubnych. Więc o tej porze roku, kiedy za oknem mamy jak mamy, chociaż dzisiaj w Częstochowie przebija się słońce, dzięki Bogu, jak ja go potrzebuję, jak je niezwykle uwielbiam, to masaż gorącymi kamieniami naprawdę w, o tej porze roku daje niezwykle przyjemne odczucia i daje to, <clears throat> to ciepło, które no, powoduje, że odczuwamy błogostan. Więc masaż gorącymi kamieniami, masaż relaksacyjny, czy to twarzy, czy ogólny ciała, no i masaż bańką chińską. No już nie musi być tak relaksacyjny, natomiast też daje specyficzne odczucie na skórze. No i tak naprawdę oczywiście wartość, wszystkie te masaże, ale głównie oczywiście leczniczy, terapia Bowena, sportowy i bańką chińską dają przede wszystkim ulgę w bólu i przynoszą taki efekt terapeutyczny. No a masaż relaksacyjny i masaż gorącymi kamieniami, no to wiadomo, że to jest ten moment, kiedy możemy sobie pozwolić na chwilę, chwilę wytchnienia. I teraz dlaczego ja rekomenduję, a jak coś to komentujcie proszę Was bardzo, bo widzę, że Parę osób więcej już zaczęło oglądać, fajnie, cieszy mnie to bardzo. Tu widzę, ile osób ogląda, tu nie widzę, ile osób wygląda na komputerze, tylko widzę komentarze, ok. <clears throat> Dlaczego? Moment, bo zgubiłem wątek. <clears throat> Aha, przede wszystkim, dlaczego ja zachęcam do wykupienia i żebyśmy się dobrze zrozumieli, jak nie jesteś z Częstochowy, jesteś tam z Poznania i Szczecina, bo wiem, że takie osoby też mnie oglądają często, to, to tam poszukaj rzeczywiście takich usług dla swoich bliskich i takiego prezentu. Zawsze ten bliski będzie ci wdzięczny. I wiecie, o, cześć Grażyna, witam serdecznie. I jedna rzecz, możemy kupić kolejny gadżet, który trafi na półkę. No oczywiście, no może to być świetny gadżet, na który ktoś bardzo czeka. Natomiast często te nasze prezenty to są takie prezenty, które cieszą chwilę i potem tam gdzieś lecą na półkę i, i właściwie o nich zapominamy. Natomiast my ludzie, to co zauważyłem, pacjenci trafiają do mnie do gabinetu najczęściej kiedy? No, kiedy już są mocno połamani. Jak ja się cieszę, jak ktoś przychodzi do mnie i mówi: Panie Michale, trafiłem do pana, bo wie pan co, tak mnie kurczę coś boli w okolicach tutaj dolnej części pleców, oczywiście pokazuje mi wtedy różne tam miejsca, to nie lekcja anatomii, nie o to chodzi, bo coś mi tam się pojawiło, a nie chciałbym, żeby to się, wie pan, naprawdę wybitnie źle skończyło, tak, i żeby mnie gdzieś tak, mówiąc kolokwialnie, pierdzielnęło mocno w plecach. Bardzo, bardzo mnie to cieszy i, i daje im to kupę radości tak naprawdę, jeśli człowiek wyczuwa coś w swoim ciele i już przychodzi. Natomiast wiecie, w większości przypadków to jest tak, że my zapominamy o sobie. I z tymi prezentami <clears throat> to jest trochę tak, że zawsze są ważniejsze rzeczy. Zawsze są ważniejsze rzeczy niż wykupić sobie właśnie usługę masażu, popracować nad swoim bólem. Dopiero jak nas tak pierdzielnie konkretnie, no to wtedy oczywiście ruszamy, musimy, szukamy na gwałt jeszcze oczywiście, e, oczywiście pomocy. Dokładnie. I tak jak tutaj Grażyna pisze, najważniejsza profilaktyka, więc jak nawet wasz bliski się, jak się skarży, to w ogóle bym się nie zastanawiał, a nawet jak się nie skarży, to wierzcie mi, że zawsze ten masaż przyniesie dla niego dobre rezultaty i zawsze będą jakieś efekty. Natomiast <clears throat> masaż relaksacyjny i ja uważam w ogóle, że jednym z najlepszych prezentów to jest masaż relaksacyjny albo się gorącymi kamieniami. Dlaczego? No słuchajcie, i tu trochę o naszych wzorcach i o naszej psyche. No właśnie, bo kupić sobie samemu sobie, czy samej sobie, ja już nie mówię o facetach, bo to już jest w ogóle temat rany boskie, jak stąd do Afryki, daleki i trudny. Natomiast nawet wiele pani, to wiem z kozetki, jak to wygląda, że jak rzucam hasło, wie pani, może, może taki masaż relaksacyjny, bo ja też widzę, że ten poziom stresu jest u pani ogromny, tak dać sobie chwilę wytchnienia i, i, i coś takiego zafundować. No słuchajcie, to już naprawdę myślę, że dwa do trzech procent jest w stanie sobie sama to ufundować. Więc jak tu myślę o, o naszych żonach, mamach, koleżankach, siostrach, ale oczywiście o facetach też. Facetom to może ten masaż leczniczy i sportowy, bo relaksacyjny to się jeszcze mogą chłopaki zestresować, <laughs> panowie. Natomiast <clears throat> jeśli chodzi o kobiety, no myślę, że ta forma tej relaksacji będzie naprawdę strzałem w dziesiątkę. Zabiegane, zestresowane kobiety, które jeszcze teraz w tej gorączce przedświątecznej wiemy jak jest. Myślę, że to będzie coś, co naprawdę przyniesie ulgę po świętach czy na początku nowego roku. Także ja gorąco polecam masaż laksacyjny lub gorącymi kamieniami dla kobiet, czy masaż Kobido, to już taka estetyczne tematy. Dla facetów masaż leczniczy sportowy albo dla tych osób lękliwych terapia Bowena. Tak jak, tak jak mówiłem, jak, nie, jak chcecie więcej doczytać, wygooglajcie sobie terapię Bowena. Polecam, mało znana terapia, a my u nas w Centrum Fizjoterapii jest lepiej, a dokładnie Karolina w tym się specjalizuje i robi to naprawdę dobrze. I na koniec, podsumowując, jak możecie nabyć, nabyć vouchery? Możecie je odebrać osobiście. O, voucher, proszę. <clears throat> Tak wygląda voucher. A to muszę się przełączyć, żebym widział. O, tak sobie wygląda voucher, proszę, bardzo ładnie z kokardką. Oczywiście piszemy dla kogo, na jaki zabieg, do kiedy wykorzystać, dajemy długie terminy, także można być spokojnym. U nas na Wilsona sześć w Częstochowie. Możecie go odebrać osobiście, wkładamy go w ładną granatową kopertę. <clears throat> Możecie go odebrać osobiście. Możecie go również na naszym w w w kropka sklep jest lepiej kropka p l kliknąć voucher, dodać, zapłacić online'owo, a też odebrać osobiście, ewentualnie na upartego to nawet Wam możemy wysłać. Albo dzwonicie pod numer pięćset trzydzieści cztery czterysta pięćdziesiąt cztery czterysta czterdzieści dwa. Tam odbiera Was, um, <clears throat> chciałem powiedzieć urokliwa sekretarka, no, no nie, bardzo sympatyczny człowiek, sekretarz Robert Gęsiarz i on wtedy Wam wszystko opowie i, i, i Was przekieruje tak, żebyście ten, ten voucher nabyli i podarowali go swoim bliskim. Dokładnie, najlepszy prezent, jaki można zrobić dla siebie i bliskich. Dokładnie tak. Także jak Wasi bliscy siebie stawiają na ostatnim miejscu, to pamiętajcie, że doskonałą rzeczą jest ufundować właśnie dokładnie coś takiego, czyli wiecie dla kogo, dla mężczyzn i kobiet, wiecie w jakich przypadkach, ulga w bólu, terapeutycznie bądź relaksacyjnie i jako tak naprawdę odstresow-, odstresowanie bliskiej ci osoby, a jak nabyć osobiście przez stronę W W W lub telefonicznie, macie mnóstwo różnych możliwości. Teraz tak myślę, czapkę Mikołaja mogłem założyć. Córka mi dzisiaj rano wzięła do, do szkoły. No dobra, to chyba już drugiej bym nie znalazł. Okej, okay. Dobra. Wszystko wiecie, ja Wam życzę z, z tego miejsca zdrowych świąt, radosnych, w pełnej, w pełnej radości. Jak macie pytania, to piszcie w prywatnych wiadomościach odnośnie voucherów. Życzę Wam dobrych, zdrowych i przede wszystkim dających radochę też prezentów. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, najlepszego.